Na PeeKee Hytale wrzuciliśmy kolejny odcinek, także zapraszamy do obejrzenia. A teraz pytanie dla Was, czy Vegi będzie stałym graczem Virtus.pro? Pamiętajcie tylko o łapce w górę, jeżeli ten film Wam się spodoba. Dzięki za wsparcie. Arek Vegi Nawojski urodził się 17 maja 2000 roku. Pochodzi z miejscowości Łańcut, która mieści się niedaleko Rzeszowa. Vegi to profesjonalny zawodnik Counter-Strike'a Global Offensive, który swoją karierę rozpoczął stosunkowo niedawno. Nie zmienia to jednak faktu, że w tej chwili nazywany jest jednym z największych odkryć na polskim podwórku. Jak to się wszystko zaczęło i w jaki sposób znalazł się w tak renomowanej marce jak Virtus.pro? Na te pytania postaramy się dzisiaj odpowiedzieć. Tak na dobrą sprawę wszystko zaczęło się gdzieś w okolicach sierpnia 2016 roku. Wówczas Vegi dołączył do drużyny Game Essence, w której nie zabawił jednak zbyt długo, bo już we wrześniu opuścił te szeregi na rzecz dojścia do takich miksów jak Parobasy, Twardsi od betonu czy też Second Two. 26 maja 2017 roku Arek dołączył do dobrze zapowiadającego się zespołu Mistyfikacja, a razem w składzie z Ewrzynem, Facelifterem, Frostim oraz Reiko świetnie zagrał otwarte kwalifikacje do ESL Mistrzostw Polski sezonu 15. Lecz niestety ostatecznie musieli uznać wyższość rywala Solaris Esports, z którymi ekipa Vegiego przegrała 14-16.
Nareszcie Arek dołączył do swojej pierwszej profesjonalnej organizacji Vistula Eagles. Stało się to 1 lipca 2017 roku. Skład wyglądał następująco: Reiko, Reto, Vegi, Facelifter oraz Goofy. Formacja wyglądała dość solidnie na papierze, więc oczekiwano też dobrych rezultatów. Bez Goofiego, a z Deozem w składzie zagrali drugie otwarte kwalifikacje do ESL Mistrzostwa Polski sezon 15. Tym samym dostali się do zamkniętych kwalifikacji. Już z Goofym Vistula musiała pojedynkować się z mocarnym Ago Gaming. Niestety mecz kompletnie nie poszedł po ich myśli, przegrywając 0-2. Formacja ostatecznie nie reprezentowała już Vistuli i grała pod nazwą Mistyfikacja. Pod tą banderą udało im się osiągnąć drugie miejsce podczas otwartych kwalifikacji do Pucharu Polski Cybersport sezonu drugiego. Od sierpnia Vegi ekipa reprezentowała Offmode Black. Skład wówczas wyglądał następująco: Facelifter, Oders, Leśnik, Vegi oraz Reiko. Chłopaki zagrali naprawdę świetny turniej w Poznaniu podczas Pucharu Polski Cybersport. Offmode zajęło trzecie-czwarte miejsce, przegrywając dopiero w półfinale na Tomaru GG. Ostatecznie w listopadzie 2017 roku Vegi rozstał się z organizacją Offmode, dołączając tym samym do zespołu Mistyfikacja z takimi graczami jak Lys czy też Axi. Chłopaki całkiem szybko znaleźli nowy koncern, którym okazał się Paragraph Crew. Stworzyli oni bowiem trzeci skład okraszony nazwą Blend. Formacja wyglądała następująco: Tutson, Axi, Soren, Lys oraz Vegi. Nie zagrzał jednak tam miejsca zbyt długo. Już 21 grudnia 2017 roku Arek na próbę dołączył do Pompa Team.
Organizacja odsunęła jednak od siebie ten skład, a formacja od tamtego momentu występowała pod nazwą Homesick Qualifiers. Zajęli oni wówczas pierwsze miejsce w otwartych polskich kwalifikacjach do V4 Future Sports Festival oraz wywalczyli pierwsze miejsce w otwartych kwalifikacjach do Pucharu Polski Cybersport sezonu trzeciego. Po miesiącu spekulacji nareszcie dowiedzieliśmy się, gdzie będzie grać Homesick Qualifiers. Organizacja Pact wzięła ekipę w składzie Darko, Lunatic, Coyote, Molsi oraz Vegi pod swoje skrzydła. I od tamtego momentu po dzień dzisiejszy Arek reprezentuje tę markę. Po drodze oczywiście nastąpiło kilka istotnych zmian kadrowych, jednak co trzeba zauważyć, do września 2018 roku skład nie uległ w ogóle jakiejkolwiek zmianie. Trzeba też zaznaczyć, że Vegi pod banderą Pact osiągnął naprawdę bardzo wiele i to w tym zespole najbardziej się rozwinął. Zasłynął też z jego świetnych umiejętności indywidualnych. Na ekranie w tym momencie pewnie pojawiają wam się osiągnięcia pod banderą Pact, jakie wywalczył Vegi. Oczywiście trzeba też wspomnieć o bardzo istotnej kwestii. Od momentu odsunięcia Toao od składów Virtus.pro najpierw testowany był Sobol, teraz jednak to Vegi jest głównym punktem, na którym skupia się drużyna Virtus.pro i kto wie, może już wkrótce zostanie pełnoprawnym zawodnikiem tej formacji. Tego z pewnością mu życzę. A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o pozostawieniu po sobie łapki w górę, jeżeli ten film wam się spodobał. Dziękujemy za wasze wsparcie, czytali dla was montażysta, czyli Melodic oraz pisarz, czyli SLiN.